Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek P L K w liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym materiale opowiemy Wam o dziesięciu zawodnikach, których bardzo chętnie zobaczylibyśmy w następnym sezonie w P L K.
Co to był za lot?
Zanim jeszcze wystartujemy z materiałem, kliknij przycisk subskrybuj. Gonimy tysiąc subów i mam nadzieję, że to niedługo się nam uda, a jeśli się uda, to na pewno zrobimy z tej okazji coś specjalnego. W tym materiale postanowiliśmy wybrać dziesięciu graczy z sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, których naprawdę z ogromną chęcią zobaczylibyśmy ponownie na parkietach Orlen Basket Ligi, których chcielibyśmy popatrzeć, jak się zmienią, jak ewoluują, jak zrobią postęp, a może jak będą występować w lepszych drużynach i jak się tam sprawdzą. Pierwszym takim zawodnikiem, który od razu przyszedł mi na myśl, myśląc o tej kategorii, czy w ogóle rozważając graczy, którzy pasowaliby do tego zestawienia, był Tomasz Gielo. Po pierwsze, Tomasz Gielo jest jednym z najlepszych Polaków w polskiej lidze koszykówki, a wiadomo, że poziom drużyn, poziom drużyn z topu kreują też w jakiejś części Polacy, że to, w jakim stopniu jesteśmy w stanie być kompetytywni, w jaki sposób jesteśmy w stanie rywalizować z drużynami w pucharach europejskich, zależy też od tego, jakich Polaków będą mieli w sk-, będą miały w składzie zespoły, które w tych pucharach europejskich będą grały. Dlatego właśnie ta, taki zawodnik jak Tomasz Gielo powinien, czy, czy bardzo chętnie, z wielką chęcią chciałbym go zobaczyć w klubie, który rywalizuje na przykład w Lidze Mistrzów albo w Eurocupie, ale jednocześnie jest polskim zawodnikiem. Dodatkowo Tomasz Gielo y, sprawdził się pod względem sportowym w P L K. Był graczem, który <clears throat> był w stanie zdobywać naprawdę sporo punktów, potwierdza, że ma pewną rękę, jeśli chodzi o rzuty za trzy punkty. Jest graczem zaangażowanym, jest graczem wokalnym i myślę, że jego przygoda w Stali Ostrów potwierdziła, że okej, nie będzie game changerem, bo o tym były rozmowy na Twitterze, ale może być naprawdę bardzo, ale to bardzo ważnym punktem swojej drużyny. No i po drugie, Tomasz Gielo to bardzo sympatyczny człowiek. Nie miałem nigdy okazji porozmawiania z nim, natomiast oglądałem jego ostatni wywiad w strefie Hanasa u Kamila Hanasa i naprawdę Tomasz Gielo wypadł rewelacyjnie. Niesamowita świadomość, niesamowita inteligencja, e, sposób wyrażania się, komunikacji z kibicami czy z rozmówcą, to wszystko bardzo mi zaimponowało i takich zawodników, tak inteligentnych, tak fajnych, otwartych chciałbym w naszej lidze widzieć po prostu więcej. Dobrze wiecie z poprzednich naszych materiałów, że jestem gigantycznym fanem Victora Sandersa, więc muszę go wsadzić też także do tego zestawienia, do zestawienia dziesięciu zawodników, których ponownie chciałbym zobaczyć w Orlen Basket Lidze. Victor Sanders rozegrał półtora sezonu w Anwilu, był we Włocławku przez półtora roku.
Nie udało mu się z Anwilem przejść ćwierćfinału, dlatego też chciałbym zobaczyć, jak w tym trzecim sezonie, jak przy tym trzecim podejściu wyglądałby Amerykanin i jakby wyglądał Anwil z nim, ale już pod innym trenerem. W jaki sposób mógłby go przystosować inny szkoleniowiec do tego, żeby Sanders był najlepszą wersją siebie i z jakim nastawieniem, z jakimi emocjami Victor Sanders wróciłby do Włocławka. Nie mam wątpliwości, że jest to jedna z największych gwiazd Orlen Basket Ligi, że to była właściwie już teraz jedna z największych gwiazd Orlen Basket Ligi ostatnich dwóch lat, może nawet największa, gracz wyrazisty, gracz, który, z którego podobizną sprzedawały się ko- koszulki, gracz efektowny, gracz skuteczny, gracz efektywny, gracz zaangażowany, emocjonalny i takich, takich zawodników, którzy utożsamiają się w jakiś sposób z kibicami, z klubem, którym naprawdę bardzo zależy na wygrywaniu, chciałbym zobaczyć, chciałbym widzieć tylko i wyłącznie w naszej lidze, a do tego Victor Sanders jeszcze przychodzi, przynosi do stołu, że tak powiem, gigantyczną jakość, dlatego właśnie tego gracza chciałbym ponownie zobaczyć na naszych parkietach. Kolejnym graczem jest Paul Scruggs. Paul Scruggs ma za sobą naprawdę kilka udanych meczów w playoffach. Paul Scruggs był zawodnikiem, który trochę z takiego koszykarskiego niebytu pojawił się w Treflu Sopot. Był graczem, który profesjonalnie w koszykówkę nie miał okazji zadebiutować z uwagi na problemy zdrowotne i trafił do Sopotu trochę na zasadzie takiej promocji, trochę szansy, że zobaczymy, co z tego będzie. Myślę, że sam yy, trener Żan Tabak, czy w ogóle sztab ludzi pracujących nad transferami w Sopocie nie miało jakichś nie wiadomo jakich oczekiwań wobec Paula Scruggsa. Natomiast on ewoluował, ewoluował od zawodnika zadaniowego, teraz jest jednym z podstawowych graczy Trefla, jeśli chodzi o rotację playoffową trenera Żana Tabaka. Jest graczem, który potrafi trafiać trójki, który jest świetnym defensorem, który rozdaje trzy bloki w jedną kwartę w meczu numer trzy we Wrocławiu. Jest koszykarzem, który potrafi naprawdę wiele i chciałbym go zobaczyć na tle rywali w rozgrywkach europejskich. Chciałbym go dalej widzieć nawet i w tym Treflu Sopot, żeby zobaczyć, jak on pracuje, jak on się rozwija, jak on ewoluuje pod Żanem Tabakiem i jak sprawdzi się na tle bardziej fizycznych, bardziej atletycznych i bardziej jakościowych rywali w pucharach europejskich. Takich zawodników, takich bardzo dobrych, łamane na znakomitych graczy zadaniowych też potrzebują kluby, które chcą rywalizować w pucharach europejskich i chcą tam wygrywać mecze. Dlatego Paul Scruggs jak najbardziej. Ten zawodnik, mam nadzieję, że jest w notesach kilku klubów P L K i że dostanie oferty właśnie od nich. Xeyrius Williams to też jest transfer w trakcie sezonu, który naprawdę okazał się strzałem w dziesiątkę. M K S wymienił Jeriah Horna na Xeyriusa Williamsa i myślę, że może być z tego powodu naprawdę bardzo zadowolony, bo Williams mocno przyczynił się do tego, że M K S zaliczył dobrą drugą część sezonu i postraszył Trefla w ćwierćfinale. Gracz z pozycji numer cztery, atletyczny, potrafiący trafiać za trzy punkty, niezły w defensywie, dobrze czujący się w, szyb-, w szybkim ataku. Wydaje mi się, że jeszcze jest trochę rezerwy w jego grze i kolejny rok, na przykład pod Borisem Balibreą, kolejny rok w M K S-ie Dąbrowa Górnicza mógłby jeszcze bardziej tego zawodnika jakby pomóc mu wejść na wyższy poziom. To jest gracz, który już był w lidze niemieckiej chociażby. To jest gracz, który naprawdę wie, jak gra się w koszykówkę i takich zawodników grających po obu stronach parkietu, a dodatkowo atletów, dodatkowo graczy jakościowych trafiających za trzy punkty na pozycji numer cztery chciałbym widzieć w naszej lidze. Jabril Durham, gracz, którego potencjalnie chciała nawet w trakcie sezonu przejąć do siebie Legia Warszawa, gracz, który bardzo często flirtował z triple-double, gracz, który tworzył jakość, tworzył trzon, czy w ogóle tworzył grę Startu Lublin. Rozgrywający, który się sprawdził. Tutaj nie mam co do tego wątpliwości. Być może są w Lublinie, może być spore rozczarowanie, jeśli chodzi o wynik zespołowy, natomiast Jabril Durham wydaje mi się, że zrobił naprawdę wiele, by ten wynik był jak najlepszy. Brakowało mu zmiennika, ale sam w sobie naprawdę myślę, że zapracował na, na pewno podwyżkę, a, a może i nawet na ofertę z lepszego klubu niż Start Lublin. Jabril Durham był bardzo dobrym defensorem, graczem, który potrafił wyjmować piłki, który potrafił naciskać, który był fizyczny, jeśli chodzi o rywalizowanie z graczami na pozycji numer jeden. Bardzo dobrze podawał, do tego umie się dostawać do kosza, umie trafiać z półdystansu. Może nie jest najwybitniejszym strzelcem, jeśli chodzi o rzuty trzypunktowe, natomiast generalnie to jest gracz, który jak na poziom Orlen Basket Ligi jest top pięć rozgrywającym i co do tego nie mam wątpliwości. Chciałbym, aby najlepsi gracze z każdego sezonu gdzieś tam byli rozważani, gdzieś kluby, żeby myślały o zatrzymywaniu ich, więc Jabri Durham wpisuje mi się tutaj w to idealnie i chciałbym go zobaczyć może nawet teraz właśnie w Legii Warszawa, czyli w klubie, który może będzie gdzieś tam próbował się dostać do tych pucharów, a jeśli nawet nie Legia w pucharach, to może jakiś inny klub, bo tam moim zdaniem Jabri Durham na poziomie FIBA Europe Cup byłby idealnym pierwszym rozgrywającym dla jakiegoś klubu. Avery Woodson, gracz, który przez chwilę był, przy którym był taki trochę znak zapytania. Gdzieś trochę się w mediach mówiło, że no jeżeli King ma gdzieś być lepszy, no to musi wymienić na obwodzie jednego zawodnika, bo nie ma miejsca na to, żeby dodawać kolejnych. No i prawdopodobnie trzeba by było wymienić tego Avery'ego Woodsona, który po świetnym początku, po super meczu o super Puchar Polski, no troszeczkę rzutowo zaliczył taki mały dołek. Natomiast całe szczęście, że King tego Woodsona nie odpuścił. Ostatecznie wymiany, jakby wymianą został objęty Filip Matczak, to on zrobił miejsce na, dla Matta Mobleya w tym składzie, a Avery Woodson dalej jest jednym z najlepszych graczy Kinga Szczecin. Wrócił do świetnego rzucania, wrócił do trafiania naprawdę ciężkich rzutów. Jeśli Cokolwiek miałbym sobie szybko przypomnieć o Woodsonie, to są jego dwie bardzo trudne trójki w meczu numer jeden serii z Legią Warszawa. W meczu, który chyba ustawił trochę tę serię, który pozwolił się zbudować Kingowi i potem widzimy teraz taką maszynę, widzimy zespół, który do, poradził sobie z Legią Warszawa i gładko pokonał P G Spójnie Stargard. Kto wie, jakby ta rywalizacja ćwierćfinałowa wyglądała, gdyby Legia wygrała ten pierwszy mecz ćwierćfinałowy. Avery Woodson dołożył do tego naprawdę gigantyczną cegiełkę i nie dość, że jest strzelcem, jest strzelcem niesamowitym, potrafi gdzieś tam rzucać off balance, potrafi szybko się złożyć do rzutu, nie potrzebuje wiele miejsca, to dodatkowo jest graczem naprawdę inteligentnym, mądrym i grającym w obronie. Mimo że to jest gracz z pozycji numer dwa, może on się nie wydaje jakiś duży, ale to jest gracz fizyczny, to jest gracz, który pasuje do tego, aby grać również na poziomie europejskim i chciałbym widzieć go dalej. Bez dwóch zdań myślę, że Avery Woodson to jest zawodnik, którego chciałaby cała czołówka w Orlen Basket Lidze i myślę, że ta cała czołówka powinna pytać o jego wycenę, a może nawet składać mu oferty. Jak jesteśmy już przy graczach obwodowych, którzy robią naprawdę niesamowite wrażenie i którzy znaczyli w tej lidze naprawdę wiele, no to musimy dojść oczywiście do Aigarsa Skele. Koszykarz łotewski, generał boiskowy zespołu z Ostrowa, który rozegrał w tym Ostrowie już dwa sezony i który był bardzo rozgoryczony, że Stali nie udało się przejść Śląska w ćwierćfinale, właśnie z uwagi na to jego złość, właśnie z uwagi na jego słowa, na to, jak dobrze on się czuł w Ostrowie, na to, jak wiele zawdzięcza tej organizacji, jak wiele zawdzięcza trenerowi Urbanowi. Chciałbym zobaczyć jego trzeci sezon, jego run po Mistrzostwo Polski być może nawet. Chciałbym zobaczyć Skelego, który funkcjonowałby w zdrowym zespole, w zespole, który mógłby się zjednoczyć, scalić, zgrać. Chciałbym widzieć, jak Aigars Skele wraca do Polskiej Ligi Koszykówki po to, aby tworzyć historię i tworzyć jednocześnie <clears throat> dalej tą, tą taką tożsamość wikinga trochę, on nie wiem czemu, ale kojarzy mi się z aparycji z wikingiem, żeby tworzyć taką, taki charakterny zespół w Ostrowie, tożsamość tego zespołu. Aigars Skele wpisuje się w to e, idealnie. Mam oczywiście duże wątpliwości, czy Skele jest w stanie zagrać jeszcze lepszy sezon niż to, co zrobił e, właśnie w minionych rozgrywkach, bo to już były rozgrywki na bardzo wysokim poziomie. Ale może nawet nie pod kątem tego, jak bardzo on by się rozwinął, czy jak bardziej, czy, czy byłby w stanie jeszcze bardziej dominować nad grą, to chciałbym go po prostu zobaczyć w Ostrowie, jak on wraca, jak prowadzi kolejny zespół zbudowany wokół niego, być może z lepszymi graczami, którzy by w tym kreowaniu gry mu pomagali.
Przesuwamy się trochę bliżej kosza, mianowicie idziemy na pozycję trzy cztery, a tam bardzo ciekawy zawodnik, gracz z dołu w tabeli, czyli Seth LeDay, gracz, który swoim atletyzmem, swoim zasięgiem ramion, swoją energią mocno poprawił słabo wyglądającą defensywę Arki Gdynia i w ogóle grę Arki Gdynia. Gracz, który rzutowo wygląda mizernie, ale, dodat-, ale za to jeśli chodzi o zbiórki, jeśli chodzi o defensywę, jeśli chodzi o ścinanie po linii końcowej, czy w ogóle do kosza, to jest gracz naprawdę bardzo ciekawy i wydaje mi się, że jest miejsce na takich zawodników wciąż. Jeżeli dobrze się by dobrało skład wokół niego, jeśli wokół niego byliby strzelcy, to naprawdę Seth LeDay mógłby być zawodnikiem bardzo przydatnym. Jest defensorem praktycznie na każdą pozycję. Okej, być może centra nie jest w stanie wybronić, ale od pozycji jeden do cztery może kryć zawodników. Jest graczem pchającym piłkę do kosza, gdzieś tam grożący zbiórką w ataku. Trzeba na pewno na niego uważać i moim zdaniem Seth LeDay to też jest gracz, którego warto byłoby rozważyć, zwłaszcza że podejrzewam, że w Arce Gdynia w tym sezonie wcale nie grał za jakieś duże pieniądze. Kolejny gracz to chyba mój ulubiony center obecnie w Orlen Basket Lidze. Jak miałbym popatrzeć wstecz na cały ten sezon i wyróżnić, kto powinien być centrem w pierwszej piątce sezonu, czy wokół którego centra najchętniej, może inaczej, ostatnio z Maćkiem Jamrozikiem, drugim trenerem Legii, rozmawialiśmy o tym, jak zbudować zespół wokół Christiana Vitala. Zerknijcie na ten wywiad, bo uważam, że naprawdę wyszedł fajnie i ciekawie. Może bardziej nie wywiad, tylko rozmowę. I praktycznie jakbym miał brać pod uwagę większość graczy obwodowych w tej lidze i, zastana- i zacząłbym się zastanawiać, jakiego centra dołożyć do nich, to w większości bym patrzył od razu na Wesa Gordona, gracza, który świetnie czyści tablicę, który znakomicie broni, dobrze czyta akcje pick and rollowe, jest w stanie zareagować z pomocą, jest w stanie różny typ obrony grać, jeśli chodzi o tego pick and rolla i myślę, że, że obrona Spójni to jest w bardzo dużej mierze właśnie zasługa tego, że mają pod obręczą Wesa Gordona. Gracz, który może oddać cztery rzuty w meczu, który gdzieś tam zamieni tę piłkę, którą dostanie metr od kosza na punkty, który potrafi zapakować, skończyć alley-oopa, ale jednocześnie jest właśnie taką defensywną kotwicą i to jest bardzo istotne, zwłaszcza w, w drużynach, które budują e, atak wokół graczy obwodowych. Wesley Gordon wyglądał świetnie w tym sezonie i, i bardzo bym chciał, aby on nie uciekł gdzieś do um, ligi mocniejszej, do mocniejszych zespołów, tylko żeby zespoły, które będą miały ambicje, by grać w europejskich pucharach, polskie zespoły, żeby po niego sięgnęły i żeby on był tam pierwszym środkowym. Może nawet niech to będzie Spójnia, która przecież w zeszłym sezonie grała w FIBA Europe Cup i prawdopodobnie w tym sezonie również to miejsce w europejskich pucharach będzie miała. No i ostatni zawodnik z tej dziesiątki graczy, których bardzo chętnie widziałbym w tym sezonie W tym sezonie. W następnym sezonie, w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, to jest kolejny środkowy, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, bo oczekiwań naprawdę jakichś wielkich nie miałem i to jest Nick McGlynn, Nick the Dzik, tak, czyli, czyli środkowy Dzików Warszawa. Gracz, który ma bardzo fajne dłonie, który łapał piłki, który był w stanie trafiać za trzy punkty. Pod względem ofensywnym myślę, że sprawdził się w stu dwudziestu procentach. Grał czy, czy dawał Dzikom nawet więcej niż można było tego od niego oczekiwać. Pod względem defensywnym tam oczywiście cały czas jest y, trochę do zrobienia. Nie jest to jakiś największy atleta, to też nie jest zawodnik, który ma już za sobą jakieś gigantyczne doświadczenie na parkietach europejskich, więc jako środkowy on musi jeszcze pewnie się trochę pouczyć, czy, czy nabrać tego doświadczenia, jak czytać pewne sytuacje, zwłaszcza w obronie pick and roll, ale myślę, że tutaj jest naprawdę podatny grunt na naukę i gracz, który, z którego można ulepić naprawdę bardzo dobrego środkowego na poziomie europejskim. Gracza, który moim zdaniem już po tym sezonie, czyli przed następnym tego lata, zasługuje na kontrakt w zespole, który ma aspiracje do tego, żeby rywalizować na arenie europejskiej. Myślę, że taki gracz jak Nick McGlynn powinien sprawdzić się w klubie, który gra, nie wiem, chociażby w FIBA Europe Cup czy w Basketball Champions League. On naprawdę może grać na tym poziomie i liczę, że polskie kluby właśnie po niego będą się starały sięgnąć, że będą składały mu ofertę. Sądzę, że to byłby naprawdę rozsądny i fajny wybór dla jakiegokolwiek klubu, który będzie aspirował o, do medali w przyszłym sezonie i także który będzie chciał grać w europejskich pucharach. Nick McGlynn, super center i super um, niespodzianka w tym sezonie, bo naprawdę oczekiwań tutaj nie miałem jakichś mega dużych. To była nasza dziesiątka, dziesiątka zawodników, których najchętniej byśmy widzieli w Orlen Basket Lidze ponownie w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym. Dajcie koniecznie znać, kogo waszym zdaniem zabrakło w tej dziesiątce i jakiego gracza wy byście chcieli ponownie ujrzeć na parkietach Orlen Basket Ligi. Na dzisiaj to tyle. Wielka prośba, zostaw pod tym filmem komentarz albo łapkę w górę, a naj, najlepiej by było dla nas, czyli najbardziej nam na tym zależy, abyś zostawił przede wszystkim subskrypcję. Gonimy te tysiąc subów, chcemy gdzieś tam ten nasz kamień milowy osiągnąć i Twoja pomoc do tego jest nam naprawdę bardzo potrzebna. Jeśli chciałbyś nas za to wesprzeć, w opisie znajdziesz link do postawienia nam wirtualnej kawy. Wszelkie wpłaty będziemy bardzo wdzięczni. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się następnym razem.